Dzień dobry, witam serdecznie. Porozmawiajmy o kolejny odcinek w takim mocnym, mocnym, rozszerzonym składzie. Nasz y, główny gość, wójt Mariusz Krystian, jeden z liderów PiS w Małopolsce Zachodniej.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jak również widzę, że z mocną młodzieżową ekipą. Czy mogę prosić o przedstawienie panów?
Dzień dobry, witam serdecznie. Mateusz Przejczowski, przewodniczący Forum Młodych Okręgu trzydziestego Oświęcim.
Tak jest oraz...
Niemczyk Seweryn, zastępca przewodniczącego Forum Młodych Okręg trzydzieści. Witam Państwa serdecznie.
Bardzo dziękuję. I tutaj nieco starsi panowie, bardziej doświadczeni działacze polityczni, również związani z Prawem i Sprawiedliwością. Zacznę od Waldemara Łozińskiego, radny miasta Oświęcim, jak również Jakub Przewoźnik, również radny miasta Oświęcim.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, witam Państwa.
No i szanowni panowie, zebraliśmy się tutaj właśnie po to, żeby porozmawiać, ale nie o może nadchodzących wyborach, ale o tym, jak przyciągnąć młodych ludzi do aktywności społecznej, jak przyciągnąć młodych ludzi do działalności w partii politycznej. Stąd pozwolę sobie pana wójta spytać jako polityka doświadczonego, jak pan wójt robi, jak, jak żeby ściągnąć młodzież, młodych ludzi do działalności trudnej organizacji, jaką jest partia.
Kwestia utworzenia Forum Młodych jako, jako struktury w ramach działalności politycznej Prawa i Sprawiedliwości była jednym z priorytetowych założeń i zadań, które stanęło przede mną jako pełnomocnikowi Prawa i Sprawiedliwości w okręgu trzydziestego i, i takie były ustalenia i w momencie powołania na pełnomocnika, a później po rozmowie również z panią premier ustaliliśmy, że jest to jedno z podstawowych zadań, jakie trzeba wykonać na samym początku. To po pierwsze, no i udało się to zrobić bardzo szybko, bo byliśmy jednym z pierwszych okręgów w Polsce, które w ogóle powołało Forum Młodych, które bardzo szybko, czyli to był lipiec ubiegłego roku, stworzyło taką strukturę. Dziś ta, ta organizacja liczy kilkanaście osób, a myślę, że przyciągnąć można prostą zasadą, no, prawdą, pokazywanie rzeczywistości taką, jaką jest, ponieważ wbrew pozorom młodzieży o przekonaniach prawicowych, centroprawicowych, konserwatywnych jest bardzo dużo. Po prostu trzeba tylko pokazać, że jest ta nisza, jest ta, jest to forum do działalności, że można realizować również swoje plany w zakresie działalności politycznej, nie tylko w takim ogólnokrajowym wydaniu, ale również w tym samorządowym. No i myślę, że to forum to jest właśnie taka przestrzeń do tego, żeby szlifować te swoje zdolności działalności publicznej.
I również jakby angażować się później w kolejnych etapach w, w działalność w swoich wspólnotach samorządowych.
A jak ta działalność teraz wygląda? Czy to są jakieś takie zajęcia, jakaś taka nauka, spotkania, czy to są też taka pełne prawa jako członka partii?
Myślę, że łączymy przyjemne z pożytecznym i, i oczywiście wiele umiejętności, które udaje się nabywać w ramach działalności, choćby niedawne szkolenie medialne z rzecznikiem prasowym Prawa i Sprawiedliwości w Małopolsce Michałem Drewnickim. Myślę, znakomite spotkanie w Sejmie na zaproszenie pana posła Rafała Bochenka, które było zorganizowane, które długo zostało też w pamięci uczestników tego wyjazdu, ale również taka działalność w, w, w kontakcie z mieszkańcami, choćby zbiórka podpisów pod projektem ustawy Chrońmy dzieci, wspierajmy rodziców, gdzie byliśmy widoczni, nasze forum było widoczne w wielu miastach okręgu trzydziestego, w Andrychowie, w Wadowicach, w Oświęcimiu. No to pokazuje, że, że różne te aspekty są ze sobą tutaj jakby współpracujące, wszystkie bardzo ważne i każdy z nich hartuje młodego człowieka do działalności publicznej.
A spytałbym w takim razie naszych młodych działaczy, co was zmotywowało, żeby związać się akurat z tą partią, z Prawem i Sprawiedliwością?
Myślę, że to jest jakby takie poczucie swojej własnej tożsamości, czyli można powiedzieć, że od zawsze, jakby odkąd zacząłem się interesować polityką, no to przyświecała mi kwestia takiego patriotyzmu. No i myślę, że Prawo i Sprawiedliwość jest taką jedyną partią na polskiej scenie politycznej, która w tym zakresie przyciąga. Między innymi przyciąga również takimi wartościami konserwatywnymi, poszanowaniem tradycji, historii, no i właśnie tego patriotyzmu. To w takiej, przynajmniej mnie, w głównej mierze skłoniło do tego, żeby wstąpić do Prawa i Sprawiedliwości, a teraz, tak jak pan wójt wspomniał, od lipca ubiegłego roku pełnić funkcję przewodniczącego naszej młodzieżówki i tworzyć po prostu te struktury młodzieżowe w naszym okręgu.
Spytam, czy, czy tego się spodziewałeś, czy, czy to doświadczenie wykracza poza oczekiwania, może czy coś jest do poprawy?
To znaczy, myślę, że jestem człowiekiem ambitnym, więc jakby z, przyjąłem z taką, można powiedzieć, również pokorą tą kwestię dotyczącą przewodniczenia tej młodzieżówce. Tak jak pan wójt powiedział, w pierwszej kolejności powołaliśmy te struktury, sformalizowaliśmy je. To było takie główne zadanie i to była jedna z takich pierwszych młodzieżówek utworzonych tutaj właśnie w Małopolsce pod względem formalnym. Co prawda ta młodzieżówka, można powiedzieć, że kiedyś funkcjonowała, natomiast nigdy nie była sformalizowana. Teraz tak naprawdę wiemy, ile mamy tych młodych szabel w naszym okręgu, realizujemy swoje zadania i działamy na rzecz jakby wzmacniania Prawa i Sprawiedliwości wśród młodzieży i wśród naszego okręgu.
To spytam też o motywację kolegę. Co w twoim przypadku zdecydowało, że, że działasz?
Ja myślę, że jest to wspaniały pomysł, żeby też zadziałać lokalnie, na lokalnych podwórkach, że tak powiem, Tam można zobaczyć, jak wygląda to życie na co dzień w naszych gminach, małych ojczyznach. Dzięki temu możemy mieć jakiś wpływ realny na działanie właśnie tutaj, tam, gdzie po prostu mamy swoje jakby małe ojczyzny i tam możemy tak naprawdę nawet wysyłać tych y, po prostu zwykłych ludzi, którzy gdzieś tam mają jakieś lokalne problemy i później gdzieś przekazać te problemy, że tak powiem, y, wyższym szczeblom. No i możemy, że tak powiem, dużo załatwić takich spraw, na których oni gdzieś tam wpływu nie ma, nie mają po prostu. Jest to, myślę, także wspaniałe po prostu to, że ci ludzie potrafią nas słuchać, prawda? I możemy dzięki temu gdzieś tam pokazać to, że staramy się dla tych ludzi, jesteśmy dla nich otwarci. No i możemy, że tak powiem, naprawdę pokazać, że w młodości jest siła ducha.
Wasza główna motywacja to, jak rozumiem, taka działalność na rzecz innych ludzi, na rzecz sąsiada, sąsiadów.
Znaczy ja myślę, że tutaj, że tak powiem, kierujemy się też panią premier Beatą Szydło i stawiamy przede wszystkim na pierwszym miejscu tradycyjny model rodziny, czyli mama, tata, dziecko, dzieci. Chcemy, aby ta rodzina w Polsce czuła się przede wszystkim bezpiecznie, miała poczucie tego, że może liczyć na władzę, może przede wszystkim czuć się bezpiecznie i może naprawdę funkcjonować, cieszyć się, korzystać z różnych programów typu pięćset plus. Już teraz, jak wiemy, będzie osiemset plus, także jest to wspaniała okazja do tego, aby naprawdę te rodziny mogły czuć tak, tak, no, czuć po prostu bezpiecznie się w naszym kraju.
Ja spytam Kubę, który też jest młodym człowiekiem przecież, i, i, ale Kuba, jeśli dobrze kojarzę, również byłeś w partyjnej młodzieżówce. Jak to wspominasz?
Doskonale mi to przypomniałeś, Paweł. Był to bodajże dwa tysiące, już dawno temu, dwa tysiące szósty albo siódmy rok, już dokładnie nie pamiętam. Jako grupa studentów wtedy politologii uczelni w Oświęcimiu, wtedy Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej, spotkaliśmy się z grupą kolegów, którzy wyznawali, których połączyły wspólne wartości, tak tutaj młodzi koledzy powiedzieli, no prawicowe. Zawsze, zawsze serce nasze było po prawej stronie. Udaliśmy się wtedy do biura poselskiego właśnie premier, wtedy poseł jeszcze Beaty Szydło, która przyjęła nas z ogromnym, otwartym sercem, to co koledzy wspominają. No i tak to zaczęła się przygoda. No myśmy byli wtedy studentami politologii, więc to było naturalne, interesowaliśmy się tym. Chcieliśmy działać dla dobra właśnie społeczności lokalnej przede wszystkim. No, takie były tego początki, a co dalej, no to już pewnie wiesz.
No to ja podpytam jeszcze kolegę Waldemara. Waldku, bo zazdrościmy tutaj panu wójtowi i, i chłopakom, którzy mają taką zgraną ekipę. A czy jest młodzież oświęcimska, czy wypatrujesz tu młodych działaczy po to, żeby, żeby organizacja była mocniejsza?
Znaczy, wszystkich bym chciał uspokoić. Mamy też kilka pomysłów na to, żeby w Oświęcimiu też ściągnąć młodych ludzi. Ważne jest to, żeby poodmładzać rady miast, gmin, bo niestety w tych szeregach jest cała masa no, doświadczonych już samorządowców, ale którzy powinni systematycznie dać miejsce tym młodym. I mamy na to parę pomysłów. Oczywiście nie chcę tutaj na tą, na tą chwilę zdradzać ani nazwisk, ani tego, co będziemy robić. Teraz jest czas kampanii wyborczej, skupiamy się na kampanii. Po wyborach, mam nadzieję, wierzę, że wygranych, będzie organizowana i w Oświęcimiu grupa, która dołączy do, do szefa struktur i naprawdę będzie w Oświęcimiu głośno o młodzieżówce.
Czy, Waldku, jeszcze spytam, czy Prawo i Sprawiedliwość, jak wynika z twojego doświadczenia, czy ogólnie, czy Prawo i Sprawiedliwość jest formacją otwartą na młodzież, na nowych członków? Jak to oceniasz? Czy zapraszacie?
General, gener...
Czy, czy zapraszacie, czy zapraszamy?
Zapraszamy wszyscy. No nie tylko w Oświęcimiu, ale myślę, że wszędzie. Wszyscy jesteśmy otwarci na, na młodych, ale i nie tylko na młodych, na tych doświadczonych, którzy gdzieś tam szukają też swojego miejsca, gdzieś chcą pójść z nami. Zapraszamy do naszej szerokiej drużyny wszystkich. Przyjdzie czas, i to tak jak mówię, zaraz po wyborach, że ta młodzieżówka w Oświęcimiu się pojawi. Obiecuję, że będą młodzi ludzie również i w Oświęcimiu i mam nadzieję też, że w, w kontekście wyborów samorządowych trochę spróbujemy przewietrzyć też tą Radę Miasta, gdzie może ktoś się pojawi zupełnie nowy, zupełnie młody i, i, i w ten sposób odświeżymy trochę, trochę Radę.
Ale wzorujemy się na Spytkowicach w tym momencie, jak rozumiem.
No nie sposób nie wzorować się na, na Spytkowicach, skoro oni mają tak wspaniałego wójta. Ja tylko, można powiedzieć, zazdroszczę, że mają takiego lidera u siebie w regionie. Cieszę się też, że, że nasz szef tutaj okręgu trzydziestego będzie kandydatem do, do Sejmu. Mam nadzieję, życzę mu oczywiście sukcesu, bo to jest człowiek, na którego warto stawiać. To jest człowiek, który na pewno rozruszał tutaj cały okręg trzydziesty. Widać, że, że ogromne zmiany, ogromne zmiany od kiedy przyszedł. On jest też człowiekiem młodym, mogę to śmiało powiedzieć, bo jestem starszy. Więc na pewno ten powiew młodości poszedł razem z nim. Garną się do niego ludzie, co widać, i to na pewno będzie owocowało dalej. Po sukcesie wyborczym, którego jestem oczywiście przekonany, że będzie, to, to, to dopiero się ta, ta łódka rozpędzi. Nabierze wiatru w żagle.
Panie wójcie, patrzę na tych tutaj oto młodych ludzi, takie pytanie retoryczne.
Mhm.
Czy z tej mąki będzie chleb? Czego pan się spodziewa po następcach?
Zdecydowanie tak. No, choćby tutaj przykład Mateusza, który jest sołtysem w sołectwa miejsce z radnym Rady Gminy. Seweryn tutaj też jest zaangażowany samorządowo w, w Andrychowie. Myślę, że tak. Znaczy naszym głównym zadaniem w tym momencie to jest również przełamanie takiej pewnej bańki medialnej i, i, i takiej mentalnej również, która często zniechęca tych wielu młodych ludzi, o czym powiedział Waldek, bo, bo, bo tak naprawdę ludzi młodych o przekonaniach prawicowych jest bardzo dużo. Tylko część z nich w związku z tą bańką medialną, w której jakby, no, może czasem gdzieś nie do końca wśród młodych ludzi to jest tak bardzo popularnie przyznać się, że mam przekonania prawicowe, czy, czy, czy głosuję na Prawo i Sprawiedliwość, tak? Ale gdzieś w głębi duszy ci ludzie doskonale wiedzą, że, że tak naprawdę to my reprezentujemy te wartości, które są im bliskie. W związku z tym na pewno te akcje, o których powiedział Waldek, pozwolą nam na to, żeby przyciągnąć tych młodych ludzi. To jest również aktywność, oczywiście sami tego też nie zrobimy z, z poziomu okręgu, natomiast to jest bardzo ważne znowu, żeby to zrobić z poziomu komitetów powiatowych i miejskich, żeby tu byli ludzie, tak jak u was, którzy przyciągną tych młodych ludzi, którzy zaangażują ich w sprawy Oświęcimia, którzy zaangażują ich w sprawy powiatu oświęcimskiego, chrzanowskiego, wadowickiego, suskiego, myślenickiego, którzy będą traktowani jako partnerzy do, do, do rozmowy, będą traktowani również jako partnerzy do, do rozwoju, bo to też jest bardzo istotne, nie w, właśnie w kategoriach współpracy, a nie konkurencji, bo bez tego no, oczywiście nie będzie, nie będzie rozwoju struktur w ogóle również Prawa i Sprawiedliwości. Reasumując, młodzież to jest przyszłość oczywiście, którą trzeba doceniać i którą trzeba postrzegać. Cały czas to zadanie nie jest zamknięte. To cały czas zadanie, które jest postawione, które chcemy wspólnie realizować. A rozwój okręgu z mojej perspektywy to nie jest moja zasługa, tylko i wyłącznie to jest zasługa zespołowej gry bardzo wielu ludzi. Również tutaj bardzo mocno opieram się na strukturach oświęcimskich, ponieważ wielu jest tutaj ludzi obecnych również tu w studiu, którzy wspierają w, w tej działalności, bo w pojedynkę nie zrobimy nic. Trzeba, pani premier dała bardzo dobry przykład. Tylko drużyna. Biało-czerwona drużyna i w tym wymiarze mikro lokalnych społeczności również takie biało-czerwone drużyny muszą powstać. Bardzo cieszy ta zapowiedź, bo tylko zespołowa gra i zespołowe działania, praca i współpraca przynosi efekty.
To spytam jako polityka, jako samorządowca też, czy, czy panie wójcie jest ważne, żeby mieszkańcy angażowali się w życie samorządowe, być może jako członkowie O S P, koła gospodyń, tudzież kandydaci na radnych. Dlaczego ważne jest, bo zakładam, że jest ważne, żeby ta lokalna społeczność była aktywna?
Zdecydowanie tak. No, przede wszystkim ta aktywność powoduje rozwój tych społeczności. Jeżeli społeczność dana jest bierna, to ona tak naprawdę zamiera. W związku z tym, jeżeli młodzi ludzie angażują się, być może na samym początku właśnie nie, nie, nie stricte politycznie, ale poprzez organizacje społeczne. Często tam uzyskują jakieś w cudzysłowie funkcje typu prezes O S P, klubu sportowego, stowarzyszenia i tak dalej. I w ramach działalności widzą, że bez zaangażowania się społecznego, publicznego, politycznego nie osiągną również tych celów, które sobie gdzieś tam założyli, tak? Rozwoju swoich danych środowisk, w których działają. I często to też jest ta droga, zwłaszcza w środowiskach wiejskich, którą wielu ludzi idzie. Natomiast myślę, że to jest bardzo dobra, bardzo dobra droga dla młodych ludzi, żeby zaangażować się właśnie społecznie w, w swoich wspólnotach samorządowych.
A Kuba, ja spytam, a co tobie dała, czyli jako młody człowiek wstąpiłeś w szeregi Prawa i Sprawiedliwości, teraz w wieku dojrzałym, co dała ci ta aktywność właśnie społeczna jako radnego między innymi?
Paweł, no ja zaangażowałem się jeszcze w trakcie studiów. Zawsze interesowałem się naukowo, powiem tak, samorządem, demokracją lokalną, wszystko, wszystkim tym, co było i jest na szczeblu lokalnym. Moje doświadczenia z tym związane, z obserwacją tego od środka, jak to się dzieje, bardzo mi pomogło. To też zmotywowało mnie do podjęcia później, w późniejszym etapie studiów doktoranckich, na których, czy w trakcie których zajmowałem się właśnie społecznościami lokalnymi, dokładnie ziemią oświęcimską i rozwojem demokracji na poziomie lokalnym. To bardzo mi pomogło. No a teraz y, jestem już drugą kadencję radnym Rady Miasta. No i to, jak tutaj koledzy samorządowcy y, podejmujemy różne tematy związane z funkcjonowaniem, no ja głównie miasta, czy, czy swojej dzielnicy, czy osiedla. No i próbujemy rozwiązać problemy mieszkańców i, i dążyć do rozwoju naszego miasta.
To korzystając z doświadczeń życiowych, zawodowych Waldka. Waldku, bo obiło mi się o uszy, że ty zachęcasz syna, tudzież synów do, do działalności publicznej, być może samorządowej. Czy to prawda? No i, i dlaczego tak akurat?
To jest bardzo ważne, żeby rozmawiać z dziećmi o tym, co się dzieje, żeby mieli taką pełną świadomość, nie tylko internet, nie tylko telewizja, ale też wychowanie w rodzinie. Rodzina to podstawa, to jest jakby początek tego wszystkiego. Tak jak papież kiedyś powiedział, tu się wszystko zaczęło, mówiąc o Wadowicach, to można tak powiedzieć, przenosić to do rodziny. W rodzinie wszystko się zaczyna i jeśli rodzice rozmawiają ze swoimi dziećmi tak jak ja rozmawiam z synami, no to można ich kształtować w duchu patriotyzmu, miłości do ojczyzny. I tak też się dzieje w mojej rodzinie. Zawsze rozmawiam z synami o sytuacji danej, co się dzieje u nas w kraju, co się dzieje w, szczególnie w naszej małej ojczyźnie, czyli w Oświęcimiu.
To jest bardzo istotne, żeby nie unikać też tych tematów i żeby zachęcać nawet do, do podejmowania różnych wyzwań swoich, zacząć od swojej rodziny. To jest bardzo istotna sprawa.
To ja może tak na koniec spytam jeszcze naszych młodszych kolegów, a, a czy możecie nam zdradzić jakieś swoje takie plany, marzenia? No bo jak wejść do polityki, to chyba po to, żeby zostać kiedyś premierem. To czy dobrze myślę?
Ja w, w dwa tysiące osiemnastym roku startowałem do Rady Miejskiej w Andrychowie i nie mam się czego w zasadzie wstydzić, bo miałem trzysta trzynaście głosów, co się okazało w ogóle najwyższym wynikiem z wszystkich tych, którzy nie weszli w całej gminie do Rady Miejskiej. Także gdzieś to napędza mnie do tego, żeby w następnych wyborach ten wynik może był nawet dwukrotnie wyższy, no i dzięki temu gdzieś tam człowiek będzie mógł mieć już ten realny wpływ na funkcjonowanie naszej małej gminy, no takiej niemałej, czterdzieści tysięcy, gminy Andrychów. Także myślę, że dla takich młodych osób właśnie jest to wspaniała okazja, żeby wstąpić w nasze szeregi i dzięki temu może już nawet w tych wyborach, które będą na przyszły rok, już po prostu wystartować do Rady Gmin, miasta, miejskiej i dzięki temu po prostu będzie mógł rozwijać swoje, że tak powiem, zdolności, że tak powiem, polityczne, czy tam swoje pasje. Dzięki temu będzie mógł po prostu wystąpić publicznie, pokazać się, no i będzie po prostu mógł, że tak powiem, zrobić coś dla swoich bliskich, dla wszystkich mieszkańców. Także myślę, że warto naprawdę wstąpić w nasze szeregi, także serdecznie zapraszam i myślę, że tak jak Waldek powiedział, kolega, liczymy na Oświęcim.
A ja muszę powiedzieć, że od czasów mniej więcej końcowo-gimnazjalnych i licealnych zawsze interesowałem się, można powiedzieć, polityką od tego czasu i również interesowałem się tym, żeby pomagać lokalnej społeczności. Dlatego też jakby moim celem było zostanie sołtysem, zostanie radnym Rady Gminy. To się udało, ale przede wszystkim chodziło mi tutaj właśnie o pomoc dla mieszkańców gminy Spytkowice, sołectwa Miejsce, naszej lokalnej społeczności. Co do planów, to myślę, że tutaj bez sensu jest wybiegać w przyszłość. Tak jak powiedział kiedyś świętej pamięci Lech Kaczyński, że większość dobrych rzeczy i wspaniałych rzeczy w moim życiu zrodziło się niespodziewanie. Także jakby do wszystkiego podchodzę z pokorą. Przede wszystkim realizacja jakby tych swoich celów, które postawiłem w tej kadencji samorządowej, które myślę, że w dużej części zostały spełnione. A co będzie w przyszłości, no to czas pokaże. Ja również, korzystając z okazji, chciałbym zachęcić wszystkie młode osoby do wstępowania w nasze szeregi Forum Młodych Prawa i Sprawiedliwości Okręg trzydziesty Oświęcim. Prowadzimy swój profil na Facebooku właśnie pod taką nazwą. Prowadzimy również media społecznościowe na Twitterze. Zachęcamy do śledzenia naszej aktywności, bo myślę, że jest ona dosyć taka pokaźna.
Bo tak jak pan wójt również, pan pełnomocnik wspomniał wcześniej, oprócz tej stricte takiej pracy, spotkań, zebrań, współorganizacji różnego rodzaju spotkań, są również te rzeczy przyjemne, z których można się wiele nauczyć, jak chociażby wizyta w Europarlamencie, którą mieliśmy okazję rok temu odbyć na zaproszenie pani premier Beaty Szydło, jak też w tym roku wizyta w polskim Sejmie, gdzie z posłem panem Rafałem Bochenkiem mieliśmy okazję poznać, naprawdę poznać w dużym obszarze jakby kuluary działania i funkcjonowania Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, za co bardzo serdecznie dziękujemy. Także zachęcamy do śledzenia tych naszych mediów społecznościowych. I na koniec muszę powiedzieć, że trzy osoby, pani premier Beata Szydło, pan poseł Rafał Bochenek i pan pełnomocnik Mariusz Krystian, są wielkimi ambasadorami naszej młodzieżówki, bardzo nam pomagają, wspierają nas, za co bardzo serdecznie dziękujemy i zapraszamy raz jeszcze do wstępowania w nasze szeregi wszystkie młode osoby, którym leży dobro Polski, obozu propatriotycznego w Polsce i w tej naszej lokalnej społeczności tutaj okręgu trzydziestego na sercu.
Przyznam, że jestem pod dużym wrażeniem występów naszej młodzieży. To są bardzo dojrzałe, mądre, przemyślane wypowiedzi. Ranga spotkania wymaga jednak, żeby to ostatnie słowo należało do pana wójta. Jak plan na najbliższy czas, czy tudzież podsumowanie do tego naszego dzisiejszego spotkania?
Jesteśmy przed cyklem oczywiście wydarzeń wyborczych. Czyli kalendarz wyborczy będzie w jakiś sposób albo w takiej przeważającej mierze determinował naszą aktywność jako całość struktury, struktur lokalnych, okręgu jako całości i również Forum Młodych. No, najbliższe wybory parlamentarne zdecydują o kierunku, w którym będzie zdążała nasza ojczyzna. To jest niezwykle istotne i temu trzeba podporządkować wszystkie nasze siły, zdecydowanie. I tu w tym momencie chciałem powiedzieć bardzo wyraźnie, że ja jako pełnomocnik dbam przede wszystkim o to, aby nie spełniły się tylko i wyłącznie prywatne życzenia takiego czy innego kandydata, również moje, ale aby lista Prawa i Sprawiedliwości odniosła sukces i to jest moją głównym, główną troską i ku temu jakby kieruję swoje najważniejsze wysiłki i działania i do tego również we współpracy z młodzieżówką staram się, staramy się dążyć. Kolejne wybory samorządowe w naszych wspólnotach lokalnych to będzie również potężna praca z wszystkimi strukturami i ona również pokaże, na ile te struktury w poszczególnych częściach naszego powiatu są żywotne, na ile one rzeczywiście mają siłę oddziaływania i potrafią wykrzesać z siebie kandydatów, którzy osiągną sukces lub potrafi, choćby tak jak tu Seweryn powiedział, zaistnieć pomimo jakiegoś tam niepowodzenia, ale jednak z dobrą perspektywą na przyszłość. No i też pewnie po wyborach samorządowych przyjdzie jakiś, jakaś doza refleksji i weryfikacji struktur, które, które posiadamy i które rozwijamy. No i na końcu wybory do Europarlamentu również niezwykle istotne. Wiemy, że w Europarlamencie również dzieją się rzeczy, które są istotne z punktu widzenia interesu Polski i tutaj musimy wspierać kandydatów Prawa i Sprawiedliwości, naszego lidera, panią premier Beatę Szydło, i tutaj również nasze wysiłki muszą być ku temu skierowane. Dalej w przyszłość nie będę wybiegał, natomiast myślę, że te trzy elementy będą determinować to, co będzie się działo w naszym okręgu w najbliższych miesiącach. Co przyniesie czas, zobaczymy. Oczywiście pewnie również przyjdzie moment na weryfikację efektów swoich działań. Siła w drużynie, nie w poszczególnych nazwiskach. Indywidualizm nigdy nie przyniósł, albo inaczej, skrajny indywidualizm nigdy nie przyniósł nic dobrego, tylko działanie drużynowe przynosi efekt i do tego będziemy dążyć.
Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie i zapraszamy na następny odcinek.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.